And Justice for All to album uwielbiany przez wielu fanów, natomiast sami muzycy Metalliki po latach twierdzą, że brzmienie uzyskane na tej płycie jest delikatnie mówiąc nie najlepsze. Surowe, suche, gdzie linie basu są ledwie słyszalne, a wręcz ukryte. Dodatkowo jest to pierwsza płyta nagrana przy udziale nowego basisty Jasona Newsteda, co wygenerowało później masę teorii na temat, dlaczego akurat tutaj, na jego pierwszym albumie, ścieżki basu zostały prawie całkowicie wyciszone. Cześć, z tej strony Hubert i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym historii zespołu Metallica. Tak, zgadza się, powracamy do historii Metalliki po krótkiej, a właściwie dość długiej przerwie. No i w tym odcinku skupię się na albumie And Justice for All. Jeżeli nie widzieliście poprzednich filmików z serii opowiadania historii zespołu Metallica, zapraszam Was serdecznie na playlistę dostępną na naszym kanale, playlistę o nazwie Metallica Historia, gdzie znajdziecie dotychczasowe materiały z tej serii uporządkowane we właściwej kolejności. W ten sam sposób możecie śledzić na naszym kanale również historię innych kapel, takich jak Rammstein, Black Sabbath, Slipknot czy System of a Down. Jeśli chcecie jednak zobaczyć u nas więcej odcinków o Metallice, zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby być na bieżąco z naszymi filmikami. A jak klikniecie jeszcze dzwonek, to już w ogóle raczej niczego nie przegapicie. Lecimy z odcinkiem. And Justice for All to pierwszy album Metalliki nagrany z Jasonem Newstedem jako basistą. Newsted dołączył do zespołu po odejściu z tego świata Cliffa Burtona w 1986 roku. Początkowo Metallica chciała wydać And Justice for All już w 1987 roku, natomiast nie było to możliwe ze względu na dużą liczbę koncertów na festiwalach zaplanowanych właśnie na lato 1987 roku, włączając w to europejską część objazdowego festiwalu Monsters of Rock, gdzie panowie grali do spółki z takimi kapelami jak Bon Jovi, Dio czy Anthrax. Do tego wszystkiego doszła jeszcze niefortunna gleba frontmana Jamesa Hetfielda na deskorolce. James odniósł wtedy kontuzję ramienia. Poprzedni album studyjny Metalliki, Master of Puppets, wydany w 1986 roku, był ostatnim w ramach kontraktu z wytwórnią Music for Nations, która odpowiedzialna była za dystrybucję i promocję płyt Metalliki na terenie Wielkiej Brytanii oraz całej Europy, dystrybuując albumy poszczególnym mniejszym wydawcom w innych krajach na mniejszych rynkach. Menedżer zespołu Peter Mensch chciał, żeby panowie podpisali kontrakt z inną brytyjską firmą, tym razem Phonogram Records. Przedstawiciel tej wytwórni, Martin Hooker, zaoferował Metallice kwotę grubo ponad 1 000 000 funtów, co w tamtym czasie było podobno największą umową, jaką firma kiedykolwiek komukolwiek zaoferowała. Wytwórnia była aż tak zdecydowana na współpracę z Metallicą pewnie w dużej mierze dlatego, że poprzednie trzy płyty zespołu sprzedały się na terenie Wielkiej Brytanii oraz Europy w nakładzie ponad 1,5 miliona egzemplarzy.
And Justice for All był nagrywany od stycznia do maja 1988 roku w One on One Recording Studios w Los Angeles. Płyta została wyprodukowana przez Larsa Ulricha, Jamesa Hetfielda i Fleminga Rasmussena. Początkowo Rasmussen nie miał w swoim kalendarzu wolnych terminów i panowie z Metalliki byli już dogadani z Mike'iem Clinkiem, który zwrócił ich uwagę tym, że wyprodukował debiutancki album zespołu Guns N' Roses, czyli Appetite for Destruction z 1987 roku, który w roku 1988 zaczął się bardzo dobrze sprzedawać, co w konsekwencji zrobiło producentowi świetną reklamę w świecie metalowego grania. Panowie rozpoczęli współpracę z Klinkiem, ale w jej trakcie plany się zmieniły, bo Ulrichowi udało się ostatecznie Rasmussena namówić do współpracy, a jego zajęte terminy nagle magicznie się zwolniły. Nagrywanie z Klinkiem, jak mówił Hetfield, miało być problematyczne. Między Klinkiem a Metallicą zdecydowanie nie było chemii. Jedyne, co po nim pozostało, to podziękowania za pomoc w realizacji ścieżek perkusji w utworach Harvester of Sorrow i The Shortest Straw. W oczekiwaniu na przybycie Rasmussena zespół postanowił nagrać dwa covery: Breadfan z repertuaru grupy Budgie oraz The Prince z repertuaru Diamond Head. Zostały one nagrane, żeby, jak twierdzi zespół, dostroić dźwięk i poczuć klimat studia. Oba covery zostały później wydane jako strony B singli z płyty oraz umieszczone na albumie z coverami, czyli Garage Incorporated z 1998 roku. Podczas tworzenia materiału na nową płytę opoki zespołu, czyli Ulrich i Hetfield, chcieli, żeby utwory przeznaczone na album składały się z riffów i pomysłów wymyślonych przez całą czwórkę, a nie tylko ich dwóch. Miała panować pełna demokracja i, nawiązując do tytułu, sprawiedliwość dla wszystkich. Wielkie nadzieje wiązano też z nowym basistą Jasonem Newstedem i zastanawiano się, jaki będzie miał on wpływ na tworzenie nowych kompozycji. Ostatecznie okazało się, że zarówno jeśli chodzi o komponowanie, jak i o miksy, główną władzę mieli Hetfield i Ulrich. Z kompozytorskich pomysłów Jasona Newsteda na płytę udało mu się przeforsować jedynie riff do utworu Blackened. Po latach na łamach magazynu Decibel Newsted wspominał: Przedstawiłem go Jamesowi i zaczęliśmy nad nim razem pracować. Kirk Hammett był nieco zaskoczony, że Newsted nie przedstawia zbyt wielu pomysłów, zapewne jakoś tam z automatu porównując go do Cliffa Burtona, który co prawda tony pomysłów też nie znosił i obowiązki kompozytorskie spoczywały raczej na reszcie kapeli, natomiast jego idee na poszczególne kompozycje były często istotne i rewolucyjne. Z Newstedem to właśnie nie było tak, że przyniósł masę dobrych pomysłów, a chłopaki je odrzucali tak po prostu, tylko jak sam Newsted przyznaje, jego pomysły nie były tak dobre jak chociażby te Jamesa Hetfielda. Jason mówił: wiedziałem, gdzie jest moje miejsce. Z kolei Lars Ulrich na łamach magazynu Decibel mówił bardziej dosadnie. Historia Metalliki pokazała, że jeśli zbyt wiele osób zabierało się do komponowania, nic dobrego z tego nie wychodziło.
Ostatecznie proces komponowania odbył się bardzo podobnie jak przy poprzedniej płycie. Ulrich i Hetfield zamknęli się w garażu przy Carson Boulevard w San Francisco, pozbierali do kupy wszelkie pomysły, riffy i stworzyli 10 kompozycji. Po latach na temat wielowarstwowości i rozbudowania poszczególnych utworów Lars Ulrich opowiadał autorom książki o Metallice. Staraliśmy się upchać do utworów, ile wlezie. Nie zakładaliśmy, że będziemy upychali tak długo, aż będą miały po 9 minut. Po prostu wydawało nam się to fajne. Między nowym basistą Jasonem Newstedem a resztą zespołu wytworzył się wyraźny podział, a napięcie cały czas sobie rosło. Podobno Newsted wszystkie partie basu zarejestrował w jeden dzień, a jego koledzy z zespołu nawet nie pokwapili się, żeby zajrzeć wtedy do studia, jak mu idzie. W studio nie pojawił się tego dnia również producent Rasmussen. Newsted w wywiadzie dla Decibel mówił: Posadzono mnie w pokoju z Tobym Wrightem, który był wtedy drugim albo trzecim inżynierem w One on One, co znaczyło, że był kolesiem od parzenia kawy. Wszedłem, Toby nałożył taśmę i zagrałem piosenki. Nie pamiętam dokładnie, jak bardzo graliśmy te numery razem. Pamiętam tylko, że uczyłem się ich z taśm, na których były tylko bębny i gitary. Włączyłem więc taśmę, zagrałem do niej, zwinąłem sprzęt i to wszystko. Panowie w studiu działali pod presją czasu. Latem ruszali bowiem po raz kolejny w trasę Monsters of Rock, tym razem w towarzystwie m.in. Van Halen i Scorpionsów. We wrześniu mieli zaś rozpocząć swoje własne tournée. Płyta miała ukazać się w ciągu najbliższych kilku miesięcy, a wciąż czekała, aż ktoś ją zmiksuje. No i podczas miksów działy się niezłe jaja. Właśnie ze względu na napięte terminy, miksy odbywały się pomiędzy poszczególnymi występami trasy Monsters of Rock. Za miksy odpowiadać mieli ludzie, którzy miksowali Appetite for Destruction od Guns N' Roses, czyli Steve Thompson oraz Michael Barbiero. Stacjonowali oni w Bearsville Studios w stanie Nowy Jork i właśnie tam latali do nich w wolnym czasie Ulrich i Hetfield, żeby zobaczyć, jak im idzie i nieco nadzorować ten proces. Jednak to, co wydarzyło się w studiu Bearsville, to naprawdę sytuacja kuriozalna. Posłuchajcie, co mówił na ten temat odpowiedzialny za miksy Steve Thompson. W 2017 roku wypowiadał się na ten temat na łamach kanału Loudwire. Lars miał konkretną wizję brzmienia bębnów. Powiedziałem więc Michaelowi Barbiero, żeby popracował z nim nad bębnami i jak skończą, niech mnie zawołają. Minęło dużo czasu, zanim się uwinęli. Kiedy mnie zawołali, Lars był szczęśliwy. Posłuchałem, co tam wykombinowali, ale brzmiało to okropnie. Zupełnie mi się nie podobało. Wyrzuciłem więc wszystkich z pomieszczenia, został chyba tylko Hetfield. Zmieniłem brzmienie, dodałem bas, gitary. Fajne w partiach Jasona było to, że idealnie pasowały do gitar Hetfielda. Skończyłem miksy, Hetfield pokazał mi kciuki w górę, zawołałem więc pozostałych. Lars wszedł, posłuchał kilka sekund, pokręcił głową i powiedział: zatrzymaj taśmę. W czym problem? Co się stało z moim brzmieniem bębnów? Musieliśmy przywrócić jego brzmienie bębnów. Następnie powiedział: a teraz bas. Chcę, żebyś wyciszył bas tak, żeby go ledwie było słychać. Pomyślałem, że to żart, ale zrobiłem to. Opuściłem go o jakieś 6-8 decybeli. Spojrzałem na Hetfielda pytająco, czy on mówi serio?
Steve Thompson był naprawdę wkurzony i chciał zrezygnować z miksowania. I wcale mu się szczerze mówiąc nie dziwię. Gość podpisuje to swoim nazwiskiem, które ma już jakąś renomę, a zespół chce wypuścić coś, co totalnie mu się nie podoba, tylko dlatego, że Lars ma taką zachciankę. Thompson po latach przyznawał: Żałuję, że po tym jak zespół opuścił studio, nie spędziłem dodatkowego tygodnia albo dwóch, żeby zmiksować album, jak sam go słyszałem w głowie. Producent Rasmussen również był zszokowany brzmieniem albumu. Wspominał: Kiedy usłyszałem miks, pomyślałem, gdzie się podział bas? Wielka szkoda, bo Jason wykonał kawał dobrej roboty. Zagrał naprawdę świetnie. Rasmussen wspominał jeszcze: Po tym jak Lars i James usłyszeli początkowe miksy, pierwszą rzeczą, którą powiedzieli, było: ścisz bas, abyś mógł go ledwie usłyszeć, a kiedy już to zrobisz, zmniejsz go o kolejne 3 decybele. Nie mam pojęcia, dlaczego tego chcieli, ale było to całkowicie poza moim zasięgiem. Później przez lata powracało pytanie, co uderzyło do głowy Larsowi? Czy tak bardzo razem z Hetfieldem nie potrafili zaakceptować nowego człowieka na miejsce Cliffa, że z premedytacją wyciszyli jego instrument? No ale działali tym przecież sami na swoją niekorzyść. Ulrich w wywiadzie dla Decibel przyznawał: Nie założyliśmy sobie pieprzyć tego gościa, wyciszmy bas. Raczej chcieliśmy sobie pofolgować i tak wysuwaliśmy na pierwszy plan gitary i bębny, że gdzieś po drodze zgubiliśmy bas. W filmie Classic Albums Metallica Ulrich mówił: Justice to nasza jedyna płyta, z którą nie czuję się do końca dobrze. Bardziej chodziło nam o popisywanie się niż o muzykę. Z kolei Hetfield w 2009 roku tłumaczył wyciszenie basu tym, że linia basowa często po prostu dublowała jego gitarę rytmiczną i w konsekwencji nie brzmiało to zbyt dobrze. Według niego oczywiście. W wywiadzie dla Teraz Rocka, a właściwie wtedy jeszcze tylko Rocka, w 1996 roku Kirk Hammett wypowiedział się, co było jego zdaniem największym niedociągnięciem And Justice for All. Brzmienie. Szukaliśmy wtedy brzmienia, które byłoby inne niż na wcześniejszych płytach i które dobrze odpowiadałoby charakterowi utworów, jakie stworzyliśmy. I udało nam się zbliżyć do tego, o co chodziło, a jednak tej muzyce brakuje ciepła. Wiesz, nie zrozum mnie źle, ja bardzo lubię kompozycje, które znalazły się na And Justice for All. To świetne utwory, ale podczas ich nagrywania wydarzyło się coś niedobrego. Zabrzmiały cienko, zabrzmiały brudno. Gdzieś utonął w tym wszystkim bas, prawie go nie słychać. To sucha płyta. Może wtedy, gdy się ukazała, nie była czymś kontrowersyjnym. A i dziś słuchana przez 5 minut może wydawać się czymś fajnym, ale dla mnie w tej chwili jest to płyta o brzmieniu, którego nie jestem w stanie zaakceptować. I myślę, że już zawsze będziemy się wystrzegać takiego dźwięku. Powtórzę jednak to, co powiedziałem. Lubię tę muzykę, ale gdybyśmy mieli możliwość nagrać ją raz jeszcze, na pewno byśmy to zrobili. Wiesz, inne nasze albumy, i Kill 'Em All, i Ride the Lightning, i Master of Puppets, i Czarny Album, uwielbiam takie, jakie są. And Justice for All chętnie nagrałbym jeszcze raz. Z kolei w listopadzie 1997 roku również w wywiadzie dla Tylko Rocka wypowiadał się Jason Newsted. Myślę, że gdybyś zapytał kogokolwiek z nas, każdy powie to samo. Nie odpowiadają nam mix i produkcja And Justice for All. Zresztą nie tylko mix i produkcja. Jest tam oczywiście parę dobrych utworów, choćby One, fajna rzecz, ale jest też sporo grania o siedmiu zbójach. Wydumany, wydziwaczony rock progresywny. Za dużo tam się dzieje. Swoją drogą fajnie by było zmiksować tę płytę jeszcze raz.
W 2019 roku Hetfield i Ulrich mówili, że wyciszenie basu nie ma absolutnie nic wspólnego z chęcią czy niechęcią do Jasona Newsteda i tłumaczyli to faktem, że ich słuch był nieco wyniszczony po ciężkich trasach koncertowych i podczas miksowania słyszeli płytę trochę inaczej niż reszta i chcieli podkręcić na maksa wszystkie instrumenty poza basem. Postanowili też nie podkręcać basu w zremasterowanej wersji And Justice for All z 2018 roku, mówiąc: te płyty odwzorowują pewien okres w życiu zespołu. Są to migawki z historii i są one częścią naszej historii. And Justice for All mógłby mieć trochę więcej basu, a Saint Anger mógłby mieć trochę mniej werbla, ale to właśnie te rzeczy sprawiają, że te płyty są częścią naszej historii. A wy co sądzicie na temat płyty And Justice for All? Lubicie? Jak oceniacie jej brzmienie? Dajcie znać w komentarzu. No i dobra, to tyle w kolejnym odcinku poświęconym historii zespołu Metallica. Pamiętajcie, że jeśli nie widzieliście poprzednich materiałów z tej serii, zapraszamy Was na playlistę Metallica Historia, dostępną na naszym kanale. Tam sprawnie możecie sobie obejrzeć dotychczasowe filmiki w odpowiedniej kolejności. Jeśli natomiast chcecie zobaczyć u nas więcej materiałów o Metallice w przyszłości, zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby być z naszymi treściami na bieżąco. Piękne dzięki i do usłyszenia.